Drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jest vlogmas numer 9. Bardzo, ale to bardzo przepraszam za moją pomyłkę, bo wprowadziłam Was trochę w błąd, bo robiliśmy trochę nie po kolei vlogmasy, dlatego że źle zaznaczyłam wtedy, kiedy otwieramy i otwieraliśmy co ileś tam dni i było ogólnie no to nie po kolei, ale teraz będziemy otwierać po kolei i gdzieś Wam tutaj wkleję, jak będziemy jakby otwierać te tak zaznaczone na zielono, to te jakby, które otwieramy. I tak jak standardowo otwieramy te 12 okienka. Mamy 12 okienek w kalendarzu, czyli otwieramy po prostu co drugi dzień. Czyli jeśli dziś jest środa, no to następnym razem otwieramy sobie w piąteczek. Przejdźmy sobie najpierw do naszych czekoladek. 18 tutaj. O, co to będzie? Mikołaj. A więc teraz kalendarz adwentowy hobby horse'owy. Dziś jest, uwaga, tak, 9. vlogmasek. Dobra. Ej, wiecie, ale w ogóle pięknie ozdobiony on jest. W ogóle też tam były tak ozdobione, ale to mi się bardzo podoba akurat ten. Nie mogę tego odczepić. I ogólnie to wysypało nam się skądś właśnie jedna świeczuszka i jeden cukierek, bo w każdym jakby jest jedna świeczuszka i jeden cukierek i możliwe, że to w tym okienku, ale nie wiem. Życzę Wam już wesołych świąt. Dobra, już odpakowaliśmy sobie. I tak, akurat tu jest cukierek, więc możliwe, że w dziesiątce lub jedenastce lub dwunastce nie będzie właśnie tych rzeczy. I zobaczmy sobie, co to jest. Dobra, to jest, ogólnie to jest piękny halterek. Dziękuję bardzo, piękny. Bardzo. Przymierzymy sobie go teraz. I tak jak zawsze zapominam powiedzieć, że bardzo dużo wełny. O. Tak się oto prezentuje halterek.
Jest on na moim nieskończonym hobby horse jeszcze, bo nie ma grzywa. Więc na to nie patrzę, ale jest naprawdę pięknie. A więc postawiłem sobie świeczuszki i cukierka. A więc to tyle, pa.